Swego czasu w Szczecinie doszło do bardzo takiej nietypowej sytuacji. Ja byłam wtedy w swoim trzyletnim okresie bycia radną Prawa i Sprawiedliwości, radną wojewódzką, czyli byłam w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. 3 lata, ponieważ weszłam rok z opóźnieniem po koledze, który przeszedł do Sejmu, zwolnił miejsce, ja weszłam z listy rezerwowej. Otóż doszło do sytuacji, kiedy dwóch ważnych działaczy Platformy, która, przypomnijmy, rządzi naszym województwem, a w tej chwili też współrządzi Szczecinem jako takim razem z prezydentem Krzystkiem. Więc dwóch ważnych działaczy, z jednej strony szef Platformy w naszym województwie, w naszym rejonie, a jednocześnie marszałek województwa, a z drugiej strony senator Platformy Obywatelskiej, a zarazem dyrektor jednego ze szpitali podlegających pod marszałka województwa zachodniopomorskiego. I tutaj doszło do spięć, doszło do takiego przepychania co i jak, a szpital, który jest podległy zarządowi województwa zachodniopomorskiemu, a więc rządzącej tu Platformie plus PSL, w tej chwili też od jesieni zeszłego roku do tego doszło SLD i jeden radny od prezydenta Szczecina, który to prezydent również z Platformą razem współrządzi. Doszło do takiej sytuacji, że szpital marszałkowski, szpital w Zdunowie został intensywnie zadłużony na zasadzie inwestowania, czyli można powiedzieć rzecz absolutnie chwalebna, inwestowanie, kolejne sale chirurgiczne, operacyjne, więc można powiedzieć tylko brawo, będzie miała ludność możliwość leczenia. A z drugiej strony zadłużenie, które było wykorzystywane jako argument, no to coś trzeba z tym szpitalem zrobić. W świetle tego słynnego już powiedzenia jednej z posłanek Platformy Obywatelskiej, że o kręceniu lodów na służbie zdrowia, zachodziła bardzo poważna obawa, że szpital w Zdunowie przepięknie, szczeciński szpital przepięknie położony, bardzo atrakcyjny lokalizacyjnie, że no niestety może być szykowany pod kątem prywatyzacji, przejęcia przez jakiś podmiot. My wiemy, że wiele razy w wielu miejscach w Polsce doszło do sytuacji, dotyczyło to szpitali powiatowych, że one były z jednej strony zadłużane intensywnie, a z drugiej strony przez to, że były zadłużone, były brana firma do robienia audytu, firma, powtarzała się ta sama sytuacja, ta sama firma mówiła, o tak, trzeba zrestrukturyzować, więc szedł szpital na prywatyzację, no i ta firma, która zrobiła audyt, czyli miała wszystkie wiadomości na temat tego szpitala w swoim ręku, przejmowała ten szpital, wygrywała jako jeden z podmiotów, który chciał przystąpić do prywatyzacji i w wielu miejscach w Polsce te powiatowe szpitale bardzo mocno ucierpiały przez to, że szpital został wzięty w prywatne ręce.
i że te lody kręcone na służbie zdrowia niekoniecznie placówkom wychodziły na zdrowie. W pewnym momencie podmiot, który tak przejmował szpitale powiatowe, słowami swoich reprezentantów gdzieś tam w jakimś nagraniu telewizyjnym widziałam wypowiedź, że już dorastał do tego, żeby przejąć któryś ze szpitali wojewódzkich. Przyznam, że patrząc na szpital w Zdunowie, na narastające zadłużenie i coraz większą atrakcyjność szpitala przez to, że to zadłużenie było związane z inwestowaniem, przyznam, że rodziła się bardzo poważna obawa, że to właśnie ten szpital był do tego przygotowywany, do przekazania w prywatne ręce i że na tym szpitalu można było kręcić lody. On jest bardzo atrakcyjny nawet na zrobienie z tego sanatorium, pięknie wśród leśnego takiego obszaru, więc pokusa duża, żeby zarabiać na przykład na zagranicznych klientach, zamiast służyć polskim pacjentom. Tak czy inaczej, w kluczowym momencie, w takich dziwnie narastającym zadłużeniu i tym, że szpital no ni stąd, ni zowąd sobie nie da rady, coś z nim trzeba szybko zrobić, na to się nałożyła decyzja, moim zdaniem bardzo sensowna, Zjednoczonej Prawicy, która nie rządzi w województwie zachodniopomorskim, ale rządzi w skali Polski, żeby zablokować łatwe prywatyzację placówek służby zdrowia, że do tego jest potrzebna zgoda wojewody, a wiadomo, że wojewoda w odróżnieniu od marszałków, którzy rządzą według politycznych układów w danym województwie, a wojewoda dba o interes wspólny i jest pracownikiem państwowym w terenie. Także jeśli ktoś szykował przypadkowo czy świadomie szykował na przykład szpital w Zdunowie do takiego przejęcia, to zostało to zablokowane. Wyglądało na to, że może nawet bardzo w ostatniej chwili. I jako radni opozycyjni myśmy postawili pytanie na piśmie do zarządu, czy szpital były przymiarki do prywatyzacji. Odpowiedziano nam bodaj jednym zdaniem, że nie było żadnych. Jaka jest prawda, tego nie wiemy. Nałożyło się to na bardzo duże napięcie, tak jak wspominałam wcześniej, pomiędzy marszałkiem, który jest z Platformy, i dyrektorem szpitala, który był i jest obecnie senatorem i został też marszałkiem Senatu. Na jakim tle to napięcie było pomiędzy zarządzającym od góry partyjnie szpitalem, a dyrektorem, który był na miejscu w placówce, tego nie wiem. Doszło do rezygnacji dyrektora, pana senatora Grodzkiego z funkcji dyrektora szpitala, a szpital został kredyt wzięty przez marszałka, dodatkowo pogłębiający zadłużenie, a potem doszło do tak zwanej konsolidacji, czyli przejęcia szpitala szczecińskiego, też marszałkowskiego przy ulicy Arkońskiej, przejęcia szpitala w Zdunowie.
Nie będę już w ten temat, bo to odrębne są zaszłości z tą konsolidacją, gdzie było bardzo dużo wątpliwości, na ile to było zrobione prawidłowo, ale ten temat to już zostawiam w tej chwili. Także podsumowując to wszystko, nie jest takie proste i nie jest takie oczywiste, kto i w jaki sposób wygenerował i w jakim celu wygenerował zadłużenie szpitala. Nawet będąc radną i będąc radną z Komisji Zdrowia, nie miałam możliwości dociec do końca i prześledzić, jaki był zamysł zadłużania, inwestowania w szpital, co jest zawsze rzeczą chwalebną, a jaki miał być ciąg dalszy z tym. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że decyzja Zjednoczonej Prawicy, która zablokowała możliwości przejmowania szpitali, była i jest bardzo korzystna i warto by się tego trzymać. Zablokowała w znaczeniu, że jest ta decyzja wojewody. I mam nadzieję, że polskie szpitale, w tym te szpitale, na których funkcjonowanie ma polityczny wpływ, będąca w opozycji w naszym województwie zachodniopomorskim, będąca w opozycji do Zjednoczonej Prawicy Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska. Mam nadzieję, że wszystko to będzie przebiegało sensownie, dobrze, że na pierwszym miejscu będzie za każdym razem postawione dobro pacjentów, a każdy z nas może być pacjentem, niezależnie od barw politycznych i tego powinniśmy się trzymać. No to tyle. Trzymajcie się, Wasza Agnieszka.